Co się stało? Czemu tu jest król animatronsów? Dobra, stoisz w miejscu. Mam plan, co mu zrobię. Co ty? Kurde, bo za chwilę bedrocka stracę. Dobra, ile ci H P zadałem z, z łapki? Poczekaj, nie pisz.
No jak będziemy pić wódkę, no to...
A on wyszedł chyba. Jak on wyszedł? Zemsta!
Miam, miam.
Ale, ale jest zemsta na królu animatronsów. Dobra, poczekaj, tu zniszczę. O kurde. Co mnie bijesz? O kurde. Dobra. Nie. Poddaję się. Jesteś dla mnie za ciężki. Za ciężki. Kła... Kłaniam się tobie.
Chcesz coś zjeść? Napić się? W łeb?
Jak widzicie, Herobrine... To jest Herobrine? Jak Hero? To jest ten tylko... Dobra. Jakby... Dobra. Widzowie. Tu jakby są pułapki na niego. Jakby się gdzieś tutaj zrespił, ale tu jest tylko resp.
Dla ciebie w domu nie ma chyba. No kiedy ty w domu jesteś?
W nocy to
To co ty w nocy masz podłączony wodopuj do toalety?
Mam ja tu sobie daję między łóżkiem, tu taka rureczka.
Że on nie pije w nocy.
Ty, Paniaro, a ty co?
Się nie rusza.
No bo ona... To wujek Paniaro?
Dobra. O kurde, król animatronsów wbił. Kłaniam ci się. Proszę, masz T N T. Czy ty widzisz mój nick, jak ja shiftuję?
Nie, twoje i moje. No twoje jest tu, a moje po środku.
Okej, zbuduję ten tron dla ciebie. Dla ciebie. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk. Odsuń się. Czekaj, napiszę mu. O, ty, s, u, n, sie, ś, i, e, ś, i, e. Jakiś... Kurde, taki zbudowałem. Nie wiem, czy ci się to spodoba. Taki. I napisz, czy ci się podoba. Czy... Proszę miecz, proszę. Okej, napisał, że jest okej. Ja ci dam tylko mieczyk. A jak się z tym czujesz, że ci dałem mieczyk? Napisz. A ja ci się tu ukłonię.
Szopa wszystko myje, nawet
Dupę i szyję.
Masz tutaj jakieś miejsce. Ej, zabudowałem go. A nie chciałem tego zrobić. Muszę to zniszczyć. O kurde, zapomniałem. Muszę przełączyć na kreatywa. Dobra, jestem. Muszę to zniszczyć. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, to był prank. Ha. To nie był król animatronów, tylko to był Alex. Powiedz coś.
Elo, wino!
Ale niezły troll był, nie?
A poczekajcie, pokażę wam jeszcze coś.
Okej. Ale jeszcze minutkę masz. Za chwilę minie. Nie, w lawę wpadłem. Specjalnie zrobiłem te pułapki i wszystko, ale po co mi wysadzałeś? Ale po co, a po co ty mi ten dom, wy ten?
Poczekaj.
Ty masz ten, ja wiem.
Halo?
Halo. No halo. Czekaj. Czekaj, widzę twój nick. A gdzie ty ty?
To mi się... To mi to odbuduj. Dzień dobry. Akurat w twoją stronę.
Y. Dobra. Dobra, trzymajcie się, papa, pozdrawiam serdecznie, papa.
Pa.